Mimo dodatnich temperatur w Zieleńcu wciąż panuje zimowa aura. Kamera telewizji sudeckiej uchwyciła to, co podczas ferii zimowych najważniejsze, czyli miłośników białego szaleństwa przebywających w największym ośrodku narciarskim w Kotlinie Kłodzkiej.
W Zieleńcu jest dwadzieścia trzy wyciągi narciarskie, w tym e, trzy koleje linowe, dwie Doppelmayera czteroosobowe i jedna Doppelmayera sześcioosobowa. E, kolej sześcioosobowa jest jedną z nowocześniejszych w tej części Polski. E, posiada ona zasłony przeciwwietrzne, które zwiększają komfort jazdy. Ponadto mają udogodnienia związane z bezpieczeństwem. E, wysprzęgalny system e, krzesełek, który umożliwia bezkolizyjne wsiadanie i wysiadanie do wyciągu.
Aktualnie w czterech województwach dzieci i młodzież mają ferie. Jak widać, wiele osób bez względu na wiek i miejsce zamieszkania wolny czas od zajęć spędza właśnie w Zieleńcu.
Bardzo chętnie do nas przyjeżdżają goście z okolic Poznania, Szczecina, Gdańska, Warszawy, Opola. W zasadzie cała Polska, można powiedzieć.
No bo ja wiem, no dosłownie, żeby między ludźmi tak być więcej.
Dlatego, że słyszeliśmy, że ma, mają bardzo dobre, dobre warunki i pogodowe i, i tutaj wyczynowo można troszeczkę pojeździć, więc myślę, że dla dzieci i dla dorosłych coś się znajdzie.
Bo chciałam sobie pojeździć na nartach, z rodzicami przyjechałam na narty.
Ferie zaczęły się, w związku z tym królujemy, <laughs> myślę, tutaj w Zieleńcu.
Dlaczego akurat właśnie Zieleniec?
Yy, dlaczego? Dlatego, że jest dużo tras i są takie przyjazne dla dzieci, bo nie ukrywam, że jesteśmy tu ze względu na, na dziecko, także chyba ze względu na taką dostępność, dużą ilość tras i takie jak dla dziecka, jeżeli chodzi o poziom trudności, to też yy, no myślę, że dostosowane.
Lubię Zieleniec, przyjeżdżam od kilku lat już tutaj co roku.
Na sankach, snowboardzie czy standardowo na nartach, tak najchętniej turyści spędzają czas.
Na nartach.
A dlaczego akurat narty?
Yy, bo w tym roku akurat nie miałem jakoś okazji czegoś innego wybrać.
Właśnie będę się dzisiaj uczyć. Wczoraj już też jeździłam.
I jak ci się tutaj podoba?
Bardzo fajnie.
Nie boisz się?
Nie.
Rodzice ci pomagają?
E, też trochę pomagają. I dzisiaj będę jeździć z panią instruktor.
No już troszeczkę jeżdżę, tak. To już będzie jakiś pewnie szósty, siódmy sezon.
Co jest takiego właśnie w sportach zimowych, że ludzie tak chętnie je uprawiają?
No jest to tak integracyjne, ogólnie dzieci i dorośli zawsze znajdą wspólny temat i można się razem na feriach pobawić, więc myślę, że, że to chyba to.
Bo lubię.
Co jest takiego specyficznego w sportach zimowych?
To trudno powiedzieć, bo y, każdy sobie wybiera jakąś tam dyscyplinę sportu. Kiedyś y, ktoś mnie zaprosił na narty i mówił, że jak y, połkniesz bakcyla, to będziesz jeździł po, tych, po, tym, po tym jakimś tam wyjeździe pięciodniowym, a jak nie, to nie. Połknąłem i przyjeżdżam od, dwutysięcznego, od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku co roku.
Bo lubimy wszyscy. <laughs> Lubimy, to jest taki sport, który, który bardzo resetuje, który też trochę fizycznie e, każe się wysilić. No poza tym na świeżym powietrzu, no jest to coś fajnego w zimie.
Bo bardzo lubię całe życie.
Co jest takiego ciekawego w tym sporcie?
No to jest, to jest wielki majątek, o ile ktoś tą technikę ma opanowaną taką, to jest piękna sprawa, to jest taka uroda.
Na stoku obowiązują pewne zasady bezpieczeństwa. Narciarz i snowboarder powinien jeździć tak, by nie zagrażać nikomu innemu, panować nad szybkością i sposobem jazdy, stosować się do znaków i sygnalizacji. Dodatkowo na trasie wyciągu dyżury powinni pełnić przedstawiciele służb mundurowych.
Nasze stoki są również patrolowane przez e, policjantów, również po Zieleńcu e, jeździ wóz, który patroluje.
Bezpieczeństwo przede wszystkim, do tego odpowiednie warunki i nic tylko czerpać jak najwięcej zimowej aury.
Dzisiaj jest <laughs> przez ten deszcz troszeczkę gorszy, natomiast bardzo dużo śniegu. Myślę, że jak mróz złapie pod koniec tygodnia, to, to będzie, będzie na czym pojeździć.
No super, super na pewno, super, chociaż wyjątkowo dzisiaj to nie, nie bardzo, bo to no deszczyk, mokro, no.
Jest super. Dzisiaj akurat pada trochę, ale tak ogólnie to jest fajnie.
Sądząc po niesamowicie długich kolejkach do kas, a następnie do kolejek linowych, po ilości narciarzy i snowboarderów, mimo aktualnej zmiany pogody, sezon w Zieleńcu potrwa jeszcze dobrych kilka tygodni.